Witam serdecznie wszystkich na naszym kanale. Dzisiaj kolejna złota moneta lokacyjna, jedna z najpopularniejszych monet bulionowych z krajów europejskich, czyli Niderlandy, złote dziesięć guldenów z Wilhelmina. Mamy tu różne roczniki, również mamy tutaj nie tylko z Wilhelminą, ale również mamy z królem. Natomiast tutaj mamy dziesięć guldenów z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Na awersie przypomnę tylko, że jest aktualnie panujący władca, czyli właśnie tutaj w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku była to Wilhelmina. Wokół znajduje się nazwa oraz sentencja, że Bóg jest z nami po niderlandzku. Z drugiej strony to oczywiście godło Niderlandów, po bokach nominał dziesięć G, G to oczywiście skrót od Gulden, napis wokoło to, czyli Królestwo Niderlandów, u dołu data emisji, w tym przypadku tysiąc dziewięćset siedemnasty rok. dziesięć guldenów złote jest jedną z najpopularniejszych złotych monet inwestycyjnych i lokacyjnych w Europie. Monety te są bite od tysiąc osiemset osiemnastego roku w różnych odmianach, dlatego dziś monety te oprócz inwestorów, którzy wybierają tę monetę jako produkt inwestycyjny, posiadają dużą rzeszę kolekcjonerów, czyli możemy sobie zebrać takie monety na roczniki i oczywiście na, będziemy widzieć, jak portrety się władców zmieniają na, z kobiet na mężczyzn i również same portrety również się zmieniały przez te lata. Dlatego jest wielu kolekcjonerów, którzy chętnie dodają takie monety jako uzupełnienie swoich złotych kolekcji, tych monet numizmatycznych, nie tylko inwestycyjnych. Ze względu na swoją wysoką płynność nabywczą i zbywalną, złota moneta dziesięć guldenów jest wybierana jako produkt inwestycyjny przez inwestorów od ponad stu lat, więc jeżeli macie taką monetę, to nie będzie jej problem sprzedać w całej Europie i również też na świecie, czy to w Ameryce, czy w Chinach, czy gdzieś na wschodzie, czy tam Chiny, Indie, to na pewno wszyscy znają tą monetę. Jeżeli nie znają, to wystarczy, że położą ją na wagę i też będą je ale łatwo sprawdzić. Ja przez tyle lat nie widziałem takiej monety, aby podrabiali, więc można śmiało powiedzieć, że większość takich monet jest oryginalnych. Jest to moneta bita w próbie dziewięćset, tak jak większość monet europejskich. Dlaczego warto kupić dziesięć guldenów? Złote dziesięć guldenów są bardzo popularnymi złotymi monetami w Europie. Tak jak wcześniej powiedziałem, wielu inwestorów oprócz wartości złota w tej monecie poszukuje również złotych, klasycznych, takich fajnych monet z długą historią. Dlatego to znakomity wybór dla osób, które chcą urozmaicić ten portfel inwestycyjny o takie monety lokacyjne z różnych krajów Europy, które nie mają zbyt dużej premii, bo przypomnę, że taka moneta ma podobną premię Warto też zaznaczyć tutaj, bo wcześniej powinienem powiedzieć, że czym mniejsza moneta, to większa będzie premia, ten spread, prawda? Więc jeżeli mamy bardzo małą monetę, to czasem spread wynosi nawet piętnaście procent. To przy takiej monecie dziesięć guldenów spread jest na poziomie siedem procent, więc jak łatwo zauważyć, jest to de facto trzy procent powyżej dużych monet uncjowych, więc taka mała monetka jest fajna, aby dorzucić ją do zestawu swoich złotych monet, nie dopłacając zbyt dużej premii, czyli tego spreadu. dziesięć guldenów to idealne złoto bulioniowe. Monety są zwolnione z podatku V A T. Pamiętajcie, że jeżeli wartość nie przekracza stu osiemdziesięciu procent wartości złota, to one są zwolnione z podatku V A T, również z podatku od kupna sprzedaży. Jeżeli taką monetę nab-, nabędziecie, a potem sprzedacie ją po upływie pół roku, to nie płaci się podatku, więc jest to wasz przych-, własny przychód, więc bardzo sympatyczne monety są, aby urozmaicić sobie ten portfel inwestycyjny. Ja zawsze zachęcam, żeby sobie wrzucić te piętnaście do dwudziestu procent jakichś swoich oszczędności w złote monety, aby mieć to na czarną godzinę. To ostatnie czasy pokazały, że złoto pokazało swoją moc, ponad jedenaście tysięcy złotych za uncję. Wiadomo, że przez te lata były też stabilne, wzrosty były słabe, natomiast dzisiaj przy tych sytuacjach przez ostatnie, ja mogę tylko powiedzieć, że kiedy przejmowałem firmę dziesięć lat temu, to złoto dokładnie zdrożało o sto trzydzieści jeden procent, więc jak widać naprawdę bardzo, bardzo ładnie podrożało przez ostatnią dekadę. Ale jeżeli w ogóle cofniemy się jeszcze, jeszcze dawno, dawno, dawno temu, no to osoby, które pamiętają te pierwsze złote monety, które się kupowało po wojnie u nas w Polsce, no to naprawdę drastyczny wzrost, ale tu nie ma co się dziwić, wszystko przez te lata bardzo, bardzo podrożało. Monety dziesięć guldenów to inwestycja zarówno w złoto, jak w numizmatykę. Tak jak wcześniej powiedziałem, są bite od tysiąc osiemset osiemnastego roku do dziś, więc oprócz monet inwestorskich, znaczy dla inwestorów, wybierają tę monetę jako produkt właśnie inwestycyjny, posiadają, posiadającą fajną, długą historię europejskich krajów, gdzie te jednak złote monety były traktowane jako zwykłe obiegowe monety w tym dziewiętnastym wieku. dziesięć guldenów z wybranych lat, to też warto powiedzie-, pamiętać i powiedzieć, że należą do monet rzadkich i poszukiwanych, więc jeżeli, e, warto tutaj sprawdzać różne roczniki, ponieważ są różne, mm, nakłady i oczywiście stan zachowania też bardzo mocno się tutaj wiąże z ceną, więc czy moneta ładniejsza? Oczywiście te monety powinny być piękne, ponieważ, e, większość osób je odkładało w, i tutaj duże nakłady, mm, tych popularniejszych monet, natomiast są też rzadsze, e, ale jeżeli są piękne i trzymają te wszystkie parametry, to również mogą być rzadsze roczniki, więc warto to sobie tam sprawdzać. E, To oczywiście znakomita, e, tak jak powiedziałem, urozmaicenie dla przyszłych pokoleń. Prawie każdy od dziadka lub babci słyszał o legendarnych złotych monetach, które potrafiły nieraz uratować życie, e, bądź sytuację całej rodziny w tych takich ciężkich czasach, więc, e, Fajnie taką monetę sobie dołączyć. Nie jest to za duża moneta, jak widzicie, tutaj w ręku się trzyma. Mógłbym mieć takich monet i dziesięć, to by zajmowało tyle, że w kieszeni i tak by nawet nikt nie widział, czy to posiadam, czy nie posiadam, więc pamiętajcie, złoto naprawdę bardzo, bardzo trudno zniszczyć. Możemy je sobie schować do ziemi, możemy je sobie zalać w wodzie. Naprawdę nic się nie stanie. Proszę uważać tylko na temperaturę. Powyżej tam ośmiuset, no można powiedzieć dziewięciuset stopni już może nam się zrobić zupka, ale to wtedy tracimy mniej więcej trzy procent, jeżeli od zawartości złota w tych monetach, więc to też jest bardzo sympatycznie. Jeżeli byśmy nawet stopili takie monety, to stracimy jakieś trzy procent w stosunku do złota, więc mm, trudno znaleźć inną, fajniejszą inwestycję, z której odzyskujemy nawet po zniszczeniu, to odzyskujemy dziewięćdziesiąt siedem procent wartości takich e, monet. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek, więc serdecznie zapraszam na naszą playlistę, ponieważ tam więcej złotych monet lokacyjnych z całego świata. Opowiadałem o tych najpopularniejszych. Bardzo miło będzie nam, jak zaobserwujecie nasz kanał, ponieważ to też nas motywuje do nakręcania następnych filmów i przyjemnie się ogląda, jak ten nasz rynek numizmatyczny w Polsce pięknie rośnie i jest właśnie tutaj rozkręcany przez Was wszystkich. Więc ja serdecznie zapraszam i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych odcinkach.